Siemano, jak widać to ja Angelina, także no, także no, no. <laughs> Jak widzicie, na, no już, nieważne, <laughs> dobra. Okej, a więc oto chciałam wam przedstawić gościa specjalnego. Przed wami Limonka!
Jupi! Juhu! Wreszcie się zobaczyłyśmy.
No super.
Po trzech tygodniach. Hm.
Ta, może i więcej, nie?
No, wiem. No to co? Mówimy wam niespodziankę? Mówimy!
Jasne.
Trzeba wam powiedzieć. Więc tak, na naszym...
Nie, czekaj! Czekaj, a może pierwszy ten, ten...
Aha, musimy wam pokazać nowe pet shopy dwa, które mm, dostała.
No właśnie! Ja, tak.
Tak, dostałaś. E...
Ale ty zwłaszcza też dostałeś?
No tak, ja też dostałam, ale jej dzisiaj nie ma, jest chora. No więc, <laughs> tak, leży w łóżku.
<laughs> Dobra, nie
E, no więc tak, <clears throat> przedstawiamy wam słodkie króliczki.
Króliki! A oto przed wami pierwszy królas! Ui, taki oto śliczny królas. Klulas, fajnie. Ma oryginalny znaczek P L P S.
Wakacje to ci odwala, nie?
Ta, jasne.
Au.
E, dziurkę ma, <laughs> jak widać. I ma, znaczy ma do niej, albo do niej, bobaska!
Jej! Bobaska! Tylko piszcie, jak ma na imię, bo
Nie, nie wiemy w ogóle i nie wiemy, czy to jest chłopiec, czy dziewczynka, także piszcie.
piszcie w komentarzach, nam jest bardzo przyjemnie.
O, no i tak. No i L P S ma też. Jej. <laughs> Okej. Okay. Jest bardzo słodki, bardzo słodki są.
Dobra, to dziękujemy wam, króliki. No to co, mówimy wielką nowinę?
Tak, teraz możesz.
Dobra. Na naszym kanale będzie nowy serial pod tytułem...
Z życia L P S!
Jest to nowy serial i na końcu którego e, zawsze będzie taka śmieszna niespodzianka.
Jej!
Ej, gdzie ty mi odłazisz?
<laughs> Odbija mi.
E, będzie śmieszna niespodzianka. Jeżeli wiecie, co to jest, albo zgadujecie, no to w takim wypadku piszcie w komentarzach. Jesteśmy bardzo ciekawe, co tam wymyśliliście.
No.
No, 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 no.
No.
Odwala nam. Wakacje idą. Pa- bye bye szkoła.
Tak.
W ogóle jesteśmy w takim wieku, że wiecie, odwala nam zupełnie.
No. Z koleżankami tak, no można powiedzieć, płakałyśmy.
No, my też. <laughs> Podaj mi chusteczkę, błagam.
<laughs> Nie mam, ja też.
<laughs> Ja też.
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra, ale myślmy pozytywnie. Są wakacje.
Tak.
E,
Jak widać, mam już okulary, nie? Także po co mi jakaś...
no, a ja jeden kolczyk, bo drugi mi zarósł. No kurde, blaszka, to jest po prostu, nie wiem, no...
Nienormalne. Idę do szkoły, można powiedzieć, katolickiej.
Tak.
E, no tak, i muszę mieć dwa ucha.
<laughs>
Znaczy uszy przekute. Dwa ucha przekute.
Ucha, mądra jesteś, nie?
Tak, odwala mi wakacje, no kurde blaszka.
Ja też geniuszem jestem.
To co...
Ona już powiedziała ma makija... Jak?
Makijażystka. Nie, zamiast makijażystka to makijować.
O, makijować, tak? To było najlepsze słowo.
W ogóle ona się... Angela zawsze się śmieje z tego, co ja robię, albo z tego, co ja mówię. No słyszycie sami, nie? No właśnie. E, na przykład ostatnio jadłam jabłko i chyba pół godziny... Em...
Miałyśmy głupawkę, bo ona się zakrztusiła.
Nie, nie zakrztusiłam się, tylko zrobiłam taki śmieszny uśmiech, z którego wychodziło jabłko.
<laughs> Jak to?
No i kurczę blaszka, nic.
A, no tak.
Dobra, zostawiamy Wam i życzymy Wam bardzo świetnych wakacji, naprawdę udanych.
Tak.
Zawsze będziemy, nieważne co się dzieje, złego czy dobrego, nieważne.
No.
Po prostu, no nie wiem, będziemy zawsze z Wami.
Będziemy z wami! I wy też będziecie z nami.
Pozdrowienia!
I dotrwajcie tego serialu.
Pozdrowienia. Dobra, mogę skończyć?
Tak.
Pozdrowienia!
<laughs> Okej. Papatki!
Pa, pa!